Wolontariat w naszym hospicjum jest bardzo różnorodny. Mamy wydzielone formy wolontariatu, w których można się odnaleźć. Pierwszą taką formą, która jest też trzonem wolontariatu w hospicjum, jest wolontariat opiekuńczy. I to jest stricte opieka przy naszych pacjentach. Może mogą być to załatwianie jakichś spraw technicznych, opieka wytchnieniowa, czy po prostu towarzyszenie. Można się zaangażować jako kierowca i wolontariat logistyczny u nas zrzesza kierowców, którzy jeżdżą z zespołem medyków, pomagają zawozić sprzęt i odciążają naszych kierowców w takich funkcjach. Można zaangażować się też w pomocy w naszym biurze, w wolontariacie stacjonarnym. Dzięki tej pomocy nasze biuro jest otwarte nie tylko w dni robocze od ósmej do szesnastej, tylko też w poniedziałki popołudniami i w soboty. I osoby chore, ich rodziny mogą przyjeżdżać do nas w tym czasie, żeby zgłosić pacjentów, żeby wypożyczyć sprzęt czy załatwiać inne sprawy. Osoby, które nie mają czasu angażowania się regularnie w działalność naszego hospicjum, ale mają taką ochotę i predyspozycję, żeby pomóc, mamy formę wolontariatu akcyjnego. Są to osoby, które angażują się w wybraną akcję, a akcje są przeróżne. Od wystawiania się na targach wolontariackich, przewożenia sprzętu, po malowanie czy małe remonty w mieszkaniach czy domach naszych pacjentów. To wszystko zależy od tego, co akurat się dzieje u nas w ośrodku i jakie potrzeby mają nasi pacjenci. Funkcjonuje u nas forma wolontariatu duchowego, która zrzesza osoby angażujące się w msze święte hospicyjne, odbywające się dwa razy w miesiącu. Jedna z tych mszy jest sprawowana w intencji wolontariuszy i pracowników, jest takim duchowym wsparciem dla zespołu opiekującego się naszymi pacjentami. Druga msza święta jest w intencji zmarłych podopiecznych naszego hospicjum oraz w intencji osób, które przeżywają żałobę.